Bo ta pani, która jest na urlopie, zawsze ma ten klucz i była tutaj u nas ostatnio, jak była awaria i z tym kluczem właśnie przybiegła. To jest pomieszczenie państwa dla jakiegoś tam lokatora, którego nie ma już, jest od dłuższego czasu za granicą i to ten wolny lokal, co nas zalewa. Ale ostatnio, teraz nas ten lokal nie zalał, tylko musimy się do rury dostać kanalizacyjnej. 22. Ale teraz słabo słyszę, proszę głośniej. No bardzo proszę, bardzo proszę. Bo tutaj jesteśmy już, zaraz ekipa przyjedzie, druga już z rzędu, która będzie potrzebowała właśnie tam wejść. Ojej, no to niech kierownik zrozumie, że nas zalewa po prostu kanalizacja. Ja rozumiem, ale jak pani będzie uprzejma powiedzieć kierownikowi, żeby się w jakiś sposób tam, no może przełoży tą rozmowę albo coś, bo wie pani, no ja rozumiem, że sprawy wszystkie są ważne, ale proszę, proszę zrobić wszystko, co w pani mocy, żeby jak najszybciej do nas dotrzeć. Dziękuję bardzo. Dziękuję.